X
Witajcie.
I T.
Dzisiaj przetestujemy sobie aplikację SuperSense. Jest to aplikacja przeznaczona dla niewidomych użytkowników, służąca do rozpoznawania różnych przedmiotów. Ma ona również funkcję czytania tekstu. No i dzisiaj sobie ją przetestujemy. Jest to, o ile wiem, nowość. Ja się o tej aplikacji dowiedziałem dzisiaj w nocy. Ona wyszła, wyszła chyba stosunkowo niedawno. No i jest parę te, tego typu aplikacji na rynku. Najlepszą chyba jest Envision Eye, która niestety jest płatna, ale działa bardzo dobrze. Natomiast SuperSense, o ile wiem, jest darmowy i sobie właśnie go dzisiaj przetestujemy. No to oczywiście teraz uruchomię tą aplikację.
Dotwalker Pro. A Z Screen. Pogod. Sub. Umat. SuperSense. SuperSense. Menu. Start przycisk. Dwukrotnie.
No dobra. Tak wygląda aplikacja po uruchomieniu. I teraz musimy sobie wybrać funkcję. On nam tutaj domyślnie zaznacza funkcję czytania tekstu. Natomiast możemy sobie wybrać inną funkcję.
Tap to switch read mode. Find. Se- Explore. Select to explore what is around.
No właśnie. Select to Explore, czyli to jest funkcja właśnie rozpoznawania przedmiotów. No i ja tą funkcję teraz uruchomię.
Explore. Select to explore what is around. Wybrano. Chair.
No dobrze, rozpoznał krzesło, chair. Teraz go skieruję może na drzwi. Zobaczymy, czy rozpozna.
Door.
Rozpoznał. Teraz na łóżko zobaczymy, czy...
Sofa bed.
No dobrze, sofa bed. Mm, Teraz spróbujmy na okno.
Sofa bed. Window.
Dobrze, window.
Curtain.
Teraz, teraz na stół.
Bed.
No nie, to na pewno <laughs> nie jest bed. Mm.
Table.
O, teraz rozpoznał, że to jest table. Wygląda na to, że jak się skieruje pod niewłaściwym kątem, to czasem tak, to czasem, to czasem nie, niewłaściwie rozpozna.
Table.
No, ale
Chair. Bed.
No ale jak widać, tak, czy, e, krzesło.
Chair.
Jak widać, działa to dość.
Chair.
E, nie wiem, co to jest ten.
Curtain.
Jak widać, działa to dość dobrze.
Chair.
E, oczywiście jest to aplikacja anglojęzyczna, więc ona nam czyta po, po...
Curtain. Chair. Table.
Moment, może zatrzymam go.
Find. Select. Chair. Pause. Przycisk. Start exploring.
No, nie będzie mi przeszkadzać. No więc właśnie to, co chciałem powiedzieć, że mm, czyta ona, jak już zauważyliście, po angielsku nazwy, nazwy przedmiotów. No z jednej strony troszkę szkoda, bo jednak no może być tak, że mm, jakiejś nazwy nie znamy i nic nam ona nie powie. No ale z drugiej strony może to być też ciekawe doświadczenie, bo przy okazji się możemy trochę uczyć angielskiego. Myślę, że, że taka forma nauki języków obcych też jest, no może się sprawdzać całkiem dobrze. No to właśnie, właśnie tak działa ta funkcja rozpoznawania przedmiotów. No niektórych przedmiotów nie rozpoznaje, niektóre rozpoznaje trochę błędnie, ale to też zależy dużo od oświetlenia, od tego, pod jakim kątem skierujemy, ale ogólnie rzecz biorąc działa ta funkcja w porządku. Teraz mm, zobaczmy sobie inną rzecz. Wyciągnę sobie najpierw może książkę i zobaczymy, czy rozpozna, czy rozpozna, że to jest book, książka, czy, czy coś innego.
Find. Select. Start exploring. Pause. Man.
Ha, no ciekawe, stwierdził, że to jest człowiek, man.
Clothing.
Hmm.
Man.
No dobra, faktycznie być może na okładce jest jakiś człowiek.
Clothing.
Nie wiem, co to jest clothing. Natomiast, hmm, natomiast szkoda, że nie powiedział, że to jest książka, bo to jest...
Man. Clothing.
Rozpoznał, co jest na okładce, ale nie rozpoznał, co to jest.
Man. Pen.
Hmm. Pen, ciekawe. Pen to jest pióro, o ile wiem.
Clothing. Man.
Um, no dobra.
Start exploring.
Zatrzymajmy na chwilę. Teraz wyciągnę coś innego.
No niech będzie, niech będzie butelka. I zobaczymy, czy rozpozna, co to
Fine. Start exploring. Pause. Bottle.
bottle. Ciekawe, co to jest bottle, nie wiem. Być może, że to jest butelka, chociaż no nie wiem, co to znaczy.
Bottle.
Twierdzi, że to jest bottle. Hmm.
Start exploring.
Tutaj nie mogę ocenić, bo nie wiem, co to znaczy. Eee, no dobra. Mm. To teraz spróbujmy przetestować funkcję czytania tekstu. Na początek spróbujemy sobie poczytać książkę. Najpierw okładkę spróbujmy odczytać, co jest na okładce napisane. Musimy uruchomić odpowiednią funkcję, czyli read text.
Fine. Wybrano. Select to read text. Select to read text. Wybrano. Hold your device closer, move your device slightly down. C Praicy A Diabe. A H R P R. Narych po. Polkie Ywia. Który znapa. Hold your device closer, move your device slightly to the left and down. Sej est kich postepo. K. A John. Via Pulic. Wave C M dla Madali Wale Palak P dwa W A T P. Via Ocz. N S K I S A. Cena trzydzieści dziewięć a sto dziewięćdziesiąt. Please point your camera to a text. Hold your device closer.
No dobra.
Please point your Explore. Select. Fine. Pause. Przycisk. Start reading.
Trzymam go, teraz skomentuję. No więc, jak słyszeliście, no przeczytał kawałek tego tekstu, który jest na okładce, natomiast no, <laughs> przeczytał go tak, że, e, że tutaj ciężko było cokolwiek zrozumieć. Niestety on mm, no, mm, z tym czytaniem ma trochę problem, bo tak jak już zauważyliście, jest to aplikacja anglojęzyczna i e, przez to ma problemy z czytaniem wyrazów w języku polskim, niestety. Myślę, że z angielskim tekstem poradziłby sobie nieco lepiej. No i on tak czyta, no czasem urywa trochę te wyrazy, czasem je literuje, czasem czyta w taki, w te, z takim akcentem, że nic nie można, nie można zrozumieć. Obrócimy sobie jeszcze tę książkę.
przodem, na, na przednią okładkę, zobaczymy, czy rozpozna, co to za książka, bo ta funkcja też byłaby przydatna. Jak na przykład mam książkę i nie wiem, co to za książka, chcę sprawdzić, to zobaczymy, czy w takich sytuacjach on by się sprawdził.
Fine. Start reading przycisk. Pause. Cejrowski. R A P I A. Pull. Rotate your device slightly in clockwise direction. Grzegorz B R Z O Z O W I. Cejrowski biografia.
No
Minus dziewięćdziesiąt dziewięć. C E J R O N S K I biografia. Hold your device closer. Tap to switch read mode. Hold fine. Select. Pause.
dobrze.
Start reading.
No więc jak widzieliście, przeczytał, co to za książka, przeczytał tytuł, no to jest, tutaj się spisał dość dobrze akurat, bo przynajmniej się dowiedziałem, co to za książka. No, z czytaniem nazwisk polskich też, jak widzicie, miał problem, bo tutaj imię autora przeczytał, natomiast przy nazwisku już musiał sobie przeliterować, bo nie potrafił tego przeczytać. Ale ogólnie rzecz biorąc, tytuł przeczytał i myślę, że to jest najważniejsze. Teraz spróbujemy, czy da radę przeczytać wewnątrz książki. Jakbym otworzył na jakiejś stronie, to czy nam przeczyta kawałek tekstu. Spróbujmy.
Tap. Start reading przycisk. Pause. Please point your camera to a text. Popsial N G. S A S. I K. Hold your device closer. Pagir. Eirace. E Y. Aim. Hold your device further away. W C Mol use Doskspar. Me. N wydal go. T. Jukaltalnie. Sozdi i kiedy oddawal paszport pane. Nawselk. A cztery dziala. Pause. U i o braku przeciwwskazań do nurkowania z W W. A zero do wydal je i to bez jakiejkolwiek zache. An krok Rosei z Woskowej uznal, że Asii Dysuej w armii in razem okazalo sik, że brak j pluca cale nie unierfiewlwia bucdania oceanicznych glebin. Nistiry ze ragidom leogistyczych wyjazd ekipy nurków znaczik eponal wic tym tazem w polecial do Meksyku sam.
Kind poszedł odda paszport, pojedzial do pani naczelnik. Ec urodzil sig w skurczu czyl kilku zelnik. Teczkowe. Tumak. Alprand obliczem pani nacze. Atftniast oczarowal wewuistko musik tam podobalo. T S M M. Nabór. D N Y O jeden a tam minus trzydzieści osiem stopni Cels N od Danska nienia w S D Z śniegu jednego z Rymna A J.
No dobra, wystarczy.
Wyoing itrem. Motywac. Tap to switch read mode. Og pause przy dwa start reading.
No i tak. Ehm, tutaj, mm, jak widać, no ma problem z czytaniem takich długich tekstów. No czasem jakieś pojedyncze wyrazy mu się uda dobrze przeczytać, natomiast większość słów tak kaleczy, że no nie da się tego przeczytać. Sporo, sporo słów też literuje albo, albo nie umie przeczytać i, i, i jest tutaj no, mm, ciężko, ciężko mu, mu to szło. E, Także no, do czytania <laughs> książek ta aplikacja e, z pewnością służyć nie może. Mm, No bo tutaj, tak jak widać, był, był problem nawet z przeczytaniem jednej strony, a co dopiero, żeby sobie całą książkę przeczytać. No, jakieś tam y, pojedyncze, pojedyncze zdania można, można jakoś zrozumieć, wyłowić z tego, z tej, z tej wypowiedzi, natomiast, mm, natomiast no, cały, ca-, całości e, przeczytać nie, nie może niestety. No dobra, zostawmy już tą książkę. Teraz jeszcze e, jedną rzecz sobie sprawdzimy. Mam tutaj mm, płytę z audiobookiem. No i zobaczymy, czy on nam tą płytę, e, czy, czy przeczyta nam, co jest na okładce, czy, czy rozpozna, co to jest. Mam nadzieję, że nie ułożyłem do góry nogami.
Fine. Start reading przycisk. Dwukrotnie, by uaktywnić. Pause. Please point your camera to a text. Please point your camera to a text. Please point your camera to a text.
Czekajcie.
Start reading.
Awanturuję się, że nie widzi tekstu. No to może do góry nogami położyłem jednak. Nie wiem. Spróbujmy odwrócić.
Pause. Hold your device closer. Jukopny. E D U P Japłesy. Disdalajd i delajd mon smopiem L U F C. Hold your device closer. Y O G O P jeden. E D U P N Japłesy. Z D Y delajd trzy M O N. Rotate your device slightly in clockwise direction. S dwuoko. P N. Pablo I B. P I P N A P S A. Izoalf D Malvi D jeden M O N Izmopiemi U S. Hold your device closer.
Okej.
Start reading.
To tutaj się nie spisał. Nie wiem, czy wy coś z tego zrozumieliście. Ja nic, kompletnie. Ale dobra, spróbujmy odwrócić jeszcze na drugą stronę. Może z drugiej strony okładki pójdzie mu nieco lepiej.
Pause. Hold your device closer. U E. Rotate your device slightly in clockwise direction. Paś Laos. Hold your device closer. Dipon E. Mokozo jeden Młaja osiemset dziesięć tysięcy sto pięćdziesiąt jeden trzy L P A dziesięć O U S E P I Q I. Y Z trzy H T I T Amondruol M A X jeden I Z J F R jeden D A J pięćset siedem O R S X. No J A A Z S zero Z Y P E W O jeden M A Mochikonko O. Mopiemi. Hold your device closer. Start reading.
No, z audiobookiem mu nie poszło. Nie wiem, jakoś z, z książką było nieco, nieco lepiej, bo przynajmniej przeczytał mi tytuł, a tutaj nie chciał mi w ogóle przeczytać, co, co to jest za audiobook. Jeszcze jedną rzecz chciałbym przetestować. O. Co by było? Mamy tu butelkę, tą, którą próbowałem wcześniej rozpoznać. I zobaczymy, co by było, jakbym włączył, znaczy przy włączonym trybie czytania tekstu skierował na nią obiektyw. No, na tej butelce jest tu etykieta. No i on tą etykietę na logikę powinien przeczytać. Zobaczymy, czy to, czy to zadziała.
Pause. Please point your camera to a text. Please point your camera to a text. Hold your device closer, move your device slightly to the left. Please point your camera to a text. Please point your camera to a text. Please point your camera to a text. Kropka. Please point your camera to a text. Please point your camera to a text.
Dobra. Coś nie, nie widzi tego tekstu.
Please point your camera to a text.
Spróbujmy obrócić butelkę może.
Please point your camera to a text. Hold your device closer.
No chyba.
G. Mleko. W W T. Trzecie dwa procent.
No.
Hold your device closer.
Mleko W. trzy i dwie dziesiąte procent. Hold your device closer.
Mhm.
Start reading.
No dobrze, nawet ładnie dość przeczytał mi tą etykietę. Dowiedziałem się, że jest to mleko i tam ile, ile procent. No całkiem dobrze się spisał, tylko że niestety no trzeba tą butelkę tak ustawić, żeby on zobaczył ten tekst. No i chwilę mu to jednak zajmuje wyszukanie tego tekstu i, i zeskanowanie go. No ale najważniejszy jest, myślę, efekt. Jeszcze jedną rzecz mam. Zobaczymy, czy tutaj mi przeczyta etykietę na tym produkcie.
Tap. Start reading. Pause. Hold your device closer. sześć tysięcy dziewięćdziesiąt dziewięć. R N G U zero Dochdyl. A V I N I N. Hold your device closer. G. H jeden H Y O U O. Odwód dziewięć. Dochoł. V I N I M. H A L I M dziesięć O zero osiem zero Diwód. Dochale. I N I D. Hold your device closer. R O A M V O. N M V I N I M.
Dobra. Spróbujmy teraz, spróbujmy odwrócić butelkę.
Hold your device closer. L E K O. Please point your camera to a text. Hold your device closer. Hold your device closer. B zero dziewięćdziesiąt dziewięć. Hold your device closer. G zero dziewięć dziewięć. Hold your device closer. Hold your device closer. sześć tysięcy dziewięćdziesiąt dziewięć. Hold your device closer. Start reading.
No dobrze. Tutaj e, no nie, nie dowiedziałem się w końcu, co to jest. Nie przeczytał mi tej informacji, natomiast czytał jakieś takie dziwne cyferki i literki. Trochę to brzmiało jak jakiś szyfr. Nie wiem, co to oznaczało. Natomiast no tutaj mniej, mniej się spisał, bo jednak no, wolałbym, żeby mi powiedział, co to jest.
co to za, za produkt, zamiast czytać jakieś dziwne, dziwne rzeczy. No i tak jak pewnie zauważyliście, bywają problemy, żeby ten tekst znaleźć, bo on jednak dość długo tego tekstu szuka. Także podsumowując, no, aplikacja działa stosunkowo dobrze w trybie rozpoznawania przedmiotów. Spisuje się nieco gorzej w trybie czytania tekstu, no ale jak mamy jakiś krótki dokument do, do przeczytania, czy, czy na przykład jakąś książkę, gdzie chcemy się dowiedzieć, co to jest za książka na przykład, czy, czy jakąś, nie wiem, jakiś produkt, na którym jest jakaś etykieta, no to myślę, że, że ta aplikacja jest e, dość przydatna. Sami zresztą ocencie, na ile, na ile może się ona przydać. No myślę, że wzroku zdecydowanie nie może ona zastąpić, no ale jako takie dodatkowe narzędzie myślę, że może służyć.
Ekran główny. Flytower. Voice. Dotwalker. A Z S K. A Z S K. Wybrano. Lista. Dostęp. Wybrano. Nagraj przy. dwudziesta druga czterdzieści sześć.
No dobrze, dziękuję Wam za uwagę. Mam nadzieję, że ten film Wam coś niecoś rozjaśnił. Pozdrawiam.